Czasy P R L-u i ogonków przed sklepami to przeszłość. Pytanie więc, za czym kolejka ta stoi tuż przed świętami?
Nie po karpia, zdecydowanie też, <clears throat> też nie po choinkę, przepraszam. E, trzeba po prostu nieść pomoc. Jesteśmy zdrowymi ludźmi, mamy możliwość pomóc, oddać krew.
Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Opolu od czwartej trzydzieści rano przeżywało oblężenie tych, którzy pomaganie mają we krwi.
To okres, kiedy przez kilka dni nie działa, nie funkcjonuje nasze centrum, w związku z czym tak liczne zgłoszenie się dawców w dniu dzisiejszym pozwala nam spokojnie zabezpieczyć w krew i jej składniki.
A krew nie woda. Opolskie magazyny cierpią na braki aż pięciu grup. To też chętnych do pomocy zgłosiło się ponad stu pięćdziesięcioro.
Mam taką grupę krwi, że jest to wręcz nawet wskazane, żeby oddać krew, bo mam zero R H minus, czyli jestem uniwersalnym dawcą, więc regularnie co, co dwa miesiące, co osiem tygodni oddaję prostą krew.
Krwi wyprodukować nie można, tak? Trzeba się nią podzielić. Może ja też kiedyś będę krwi potrzebował, tak? No, to warto się y, dzielić tym, tym, co mamy najcenniejsze.
Mężczyźni mogą oddawać krew sześć razy w roku, kobiety cztery, płytki i osocze raz w miesiącu. I choć niektórym trwający nawet godzinę proces donacji szedł jak krew z nosa, to zyskali coś więcej niż czekoladę.
Potem też wiadomo, dwa dni wolnego, żeby sobie odpocząć też od pracy i od wszystkiego przed świętami, wiadomo. Na tym mi też tak zależy, ale przede wszystkim właśnie, żeby dać krew potrzebującym, nie?
Teraz to jest taki okres świąteczny, yy, obdarowujemy swoich najbliższych, no więc czemu też nie pomóc, czemu też nie, nie, nie pomóc po prostu komuś, kto potrzebuje tej, tej krwi, prawda?
A te dwa dni wolnego przed świętami to też pewnie taka motywacja.
No to jest coś przyjemne z pożytecznym.
Dwa dni wolnego przysługują krwiodawcom od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Są płatne i nie wliczają się do urlopu. Maciej Wójtowicz, Kurier Opolski.